A teraz najszybszy i najlepszy deser o smaku orzecha laskowego, jaki jedliście w życiu. Masło do gara. Rozpuszczamy je. W międzyczasie blendujemy nasze ciastka. Pokruszone ciastka do michy. Rozpuszczone masło dolewamy do pokruszonych ciastek. Wszystko razem mieszamy. Nasze ciastka wykładamy na spód naszych kieliszków. Ubijamy. Takie kieliszki lądują do lodówki na później. W międzyczasie do naszej michy ląduje gorzka czekolada. I rozpuszczamy ją na kąpieli wodnej. Pamiętajcie, że wasza miska nie dotykała wody. Kiedy wasza czekolada jest tak rozpuszczona, to zostawiacie ją na później. Pora przygotować nasz krem. Mascarpone do michy. Śmietanka 36 do michy. Krem z orzecha laskowego, którego nazwę znajdziecie w opisie, do michy. O. Ubijamy nasz krem. Kiedy wasz krem wygląda tak, to znaczy, że jest dobry. Krem przekładacie do kieliszków i wygładzacie. Następnie wylewacie waszą przestudzoną czekoladę. Takie kieliszki odstawiacie do lodówki. Po wyjęciu z lodówki wykańczamy nasz deser znaną czekoladką. Czas na degustację, a przepis znajdziecie tylko u mnie. Obowiązkowo musicie zrobić.